Wrzosy pojawiają się w moim ogrodzie. Nadchodzi jesień. Na pewno nadchodzi wrzesień. I co we wrześniu? Jaki to będzie miesiąc? Parę słów tytułem wstępu i wprowadzenia. Powiem troszeczkę o wrześniu, który jest istotnym miesiącem i co będzie się działo, co to dla nas oznacza i jakie prognozy na przyszłość. Moi kochani, postanowiłam dzisiaj nagrać ten film jeszcze z mojego ogrodu. Jeszcze czuję to lato, jeszcze czuję to ciepło, ale słyszę, zobaczcie, burzę. Tu się rozpogadza, tu są burze, tutaj jest ruch. Oj, wiele będzie się działo w tym miesiącu wrześniu. Zaczynamy od pierwszego września. Muszę powiedzieć, że jest to czas ostatniego urzędnika. Jeszcze w tym czasie wszystko kończymy. Nic nie rozpoczynamy, tylko kończymy. To jest bardzo ważny dzień, żeby jeszcze zakończyć coś, czego wyraźnie nie chcecie. Ponieważ drugiego września mamy pełnię w znaku ryb, a ryby to nasze emocje, ryby to nasze uczucia, ryby to związki, jeszcze związki. Może warto odpowiedzieć sobie na pytanie, z kim jestem? Czy czuję się kochana? Czy potrzeby mojego serca są respektowane? Czy jestem szczęśliwa? Być może jesteście w jakichś relacjach, które się wypaliły. To będzie też na pewno czas dla niektórych z nas zakończenia pewnych związków. Nie wiem, czy słyszycie, zaczyna padać. Ja jestem pod altaną, ale może być właśnie tak, że w waszym życiu coś się skończy, może przyjdzie deszcz, może przyjdzie płacz, ale uwierzcie mi, po każdej burzy wychodzi słońce. Moi drodzy, ryby to czas, kiedy kończymy jakąś karmę. Może byliśmy z kimś, bo musieliśmy być przez wiele lat, ale teraz już coś nie działa, coś wypaliło się. Będziemy potrzebować zająć się sobą, pójść w nowym kierunku, odpowiedzieć sobie szczerze na pytanie, co mnie uszczęśliwia, w którą stronę ja chcę pójść, co ja chcę teraz ze sobą zrobić, bo nie można zamieść pod dywan nasze emocje, nasze uczucia. Niejednokrotnie, jeżeli coś się wypaliło, po prostu musi się zakończyć, chociaż była to wspólna droga, może były wspólne dzieci. Ostatnio czytałam jeszcze raz książkę Odważne dusze i jeszcze raz przeczytałam piękny, mądry cytat, który wam zacytuję. W wędrówce dusz godzimy się na pewien kontrakt, na przykład na dane małżeństwo albo na dany związek, spotkanie z bratnią duszą, czy związek karmiczny, który przez jakiś moment czasu dzia- działa. My mamy w tej relacji czegoś się nauczyć, czegoś doświadczyć.
Czegoś nawzajem od siebie się nauczyć albo coś dokończyć. E, dusza specjalnie w pewnym kontrakcie małżeńskim przyjęła pewne zobowiązania albo jakąś lekcję życiową czy naukę. I czasami po prostu to już się kończy. Cel takiej sytuacji czy związku zostaje osiągnięty i wówczas naprawdę warto to zakończyć. Nie wszystkie małżeństwa to kontrakty zawierane na całe życie. Nie zawsze tak jest. Więc e, re- reinkarnacja mówi o tak zwanych kontraktach dusz i mówi o tak zwanych e, lekcjach karmicznych, które przechodzimy z pewnymi osobami. Może teraz wy kończycie też jakieś lekcje karmiczne. Będzie również burzowo, tak jak w tym momencie w moim ogrodzie, w moim otoczeniu. Tutaj jest burza, ale tu jeszcze nie. Ja to widzę wyraźnie, coś niesamowitego. Nie wszyscy będą mieć bardzo burzowo, niektórzy tak i mają to zakończyć, ale niektórzy będą mieć słonecznie i dobrze. Idźcie w kierunku swoich marzeń, ale słuchajcie, dziewiątka, miesiąc wrzesień, to również czas pewnych spraw sądowych. Być może będziecie mieć sprawę w sądzie o podział majątku, czy sprawę rozwodową, czy jakąś sprawę zaległą, karną. Pamiętajcie, że to się kończy z zakończeniem, czyli albo wóz, albo przewóz. Czyli chodzi też tutaj o to, czy ty skończyłeś z jakąś karmą. I to tutaj nie ma znaczenia, może to być karma związku, ale również może być to karma, czy jakieś karmiczne doświadczenie finansowe związane z jakąś osobą, na przykład rozchodzicie się w spółce albo rozchodzicie się w małżeństwie i musicie podzielić ten majątek. Trzeba wiedzieć, że od października wchodzimy w nowy rok numerologiczny. Od siedemnastego września e, wchodzimy w nów i w energię z tym nowiem nowego roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego pod wibracją pięć. Ja o tym będę mówić dokładnie jeszcze w najbliższym czasie. Moi kochani, nie wiem, czy mnie słychać, ja chwilowo przymknę film. Przepraszam Was bardzo, weszłam do środka, ponieważ no, ta burza jest dość głośna, a chciałabym, żeby pewne informacje zostały przekazane i po prostu nie chciałam się przekrzykiwać z tym deszczem. Apeluję tutaj również o ostrożność, ponieważ jak sami wiecie, Miesiąc wrzesień, jak co roku, przynosi nam zawsze jakieś polityczne, bolesne doświadczenia i może się wydarzać jeszcze dużo w świecie. Mogą być jakieś bunty, mogą być jakieś demonstracje, pewnego rodzaju dziwne, w cudzysłowie, zagrania rządu, z którymi nie będziemy się zgadzać i właśnie może być burzowo. Musimy liczyć się z tym, że no, mogą się odbywać różnego rodzaju protesty, demonstracje, czy w świecie różnego rodzaju dziwne, niezbyt przyjemne sprawy. Nie chcę tutaj rozciągać tego bardzo mocno, ponieważ bardzo prosiłabym Was, abyście w tym miesiącu wrześniu podnosili swoje wibracje, bardzo mocno podnosili swoje wibracje w jakikolwiek sposób jest to możliwe. W miesiącu wrześniu dobrze jest na przykład rozpoczynać jakiegoś rodzaju kursy, szkolenia i ja serdecznie zapraszam, jeszcze są wolne miejsca na seminaria Reiki do Krakowa. Drugiego to jest w środę i trzeciego to jest w czwartek, w najbliższy okres drugi i trzeci września na Tynieckiej osiemdziesiąt dwa z pięknym widokiem na Wisłę, w przepięknym zakątku, takim centrum szkoleniowym Golden Mind odbędzie się to seminarium Reiki. A jeszcze dziewiętnastego i dwudziestego września też ruszę tutaj w, w Krakowie z warsztatami anielskimi, więc serdecznie zapraszam. Macie dwa do wyboru warsztaty, które odbędą się właśnie we wrześniu, na które jeszcze są wolne miejsca, więc Was ciepło zapraszam. To jest w ogóle wrzesień dobrym okresem na to, żeby rozpocząć jakąś naukę albo zakończyć, bo zobaczcie, dziewiątka też kończy, czyli możecie się uczyć, możecie się zapisywać na jakieś kursy albo po prostu je też kończyć, czyli jeżeli jeszcze macie jakąś pracę dyplomową do napisania, albo się bronicie, bo wszystko teraz zostało przesunięte, prawda, na wrzesień. Albo jeżeli chcecie już wymigać, czy już zamknąć jakąś kooperację czy współpracę, a macie jeszcze jakieś zaległe sprawy do wykonania, w tym miesiącu dobrze jest to zrobić. Wbrew pozorom miesiąc wrzesień jest również dobry do podróży i niektóre osoby będą podróżować. Proszę zobaczcie, schroniłam się tutaj, a burza już przeszła. Więc nie bójcie się również takich burz. Czasami trzeba powiedzieć nie, czasami trzeba zagrzmieć, powiedzieć na przykład nie zgadzam się na noszenie maseczki, ja się nie zgadzam, bo ja w to nie wierzę, to mnie w żaden sposób nie chroni, wręcz to mnie szkodzi. Ja nie zgadzam się, mam wolną wolę i ja decyduję o tym, czy pozwolę sobie na przykład przyjąć jakąś szczepionkę, czy nie. Ja mówię na przykład nie o, przeciwko temu, żeby odbierano nam pracę, ale z całym sercem mówię tak, abyśmy się dalej rozwijali, aby ludzkość znajdowała rozwiązania kolektywne na wszelkie rodzaju różnego rodzaju problemy na tym świecie. Moi kochani, ogólnie będziemy wchodzić przecież w dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Ja to w następnym filmie o numerologicznym roku mocniej rozwinę, bo jest to rok niesamowitych zmian i przemian. Dużo się będzie działo, rok nowoczesności, wchodzimy w nowe technologie, w nowe rozwiązania, w nowe zawody. Niewątpliwie nadchodzi nowa era, o czym już wspominamy od dawna, tak? Ta era wodnika, która będzie się rozwijała. Natomiast też mogą być właśnie pewnego rodzaju wystąpienia, burze, demonstracje, nowe formy, na przykład rozwiązania na koronawirusa, nowa szczepionka. Każdemu zostawiam, jak to się mówi, wolne sumienie, wolna wola, co zrobi ze swoim życiem, ze swoim ciałem. Natomiast to wszystko będzie się mocno kotłowało w tym roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym, który już zaczyna się od ostatniego nowiu września, czyli siedemnastego. Będziemy wchodzić w energetykę miesiąca pięć, czyli to też będzie bardzo ważne wydarzenie, ale o tym powiem troszeczkę później. Chciałabym też powiedzieć o tym czasie, co jest tu bardzo ważne. trzynastego, nie, moi kochani, żebym nie pomyliła, kiedy... A, bardzo ważne, że wchodzimy szóstego, szóstego, dziewiątego Wenus wchodzi w znak lwa, czyli możecie sobie pozwolić na luksus i na szaleństwo. Wspaniały taki dobry czas. Natomiast mamy też cofający się Mars od dziesiątego i tu uwaga, aż do trzynastego listopada. I od dziesiątego, owszem, września, długo, bo aż do trzynastego listopada, nie zaczynamy nowych, mocnych projektów, czyli otwarcie działalności gospodarczej, no nie. E, rozpoczynamy coś, co zupełnie musimy zacząć dopiero po trzynastego listopada. Oczywiście ten cofający się Mars nie będzie na wszystkich oddziaływał tak samo. To mocniej rozwinę w numerologii dla wszystkich liczb numerologicznych, ale proszę o ostrożność. Jeszcze domykamy stare sprawy, natomiast będą owszem pojawiać się nowe możliwości wśród naszych znajomych, wśród naszych starych e, kontaktów e, w pracy, w kooperacji. Na pewno zwróćcie uwagę, że ten miesiąc mocno jest postawiony na sprawy uczuciowe, na sprawy rodzinne, na sprawy zamykania karmy jeszcze, wyplątywania się ze starych związków, relacji, układów i w tym kierunku podążajcie. To postarajcie się zamknąć, ale otwierajcie się na nowe kursy, na nowe szkolenia, na rozpoczynanie na przykład nowego projektu takiego, że idziecie na przykład do szkoły, zapisujecie się do rocznej szkoły albo zapisujecie się do mnie na kursy czy szkolenia, serdecznie zapraszam.
Albo rozpoczynacie, tworzycie jakiś nowy projekt, z którym wystartujecie, pokażecie go światu dopiero kiedy? Po trzynastego listopada. Jeżeli macie już jakiś pomysł, oczywiście na składanie C V, na pracę od siedemnastego września i październik jest na to dobrym okresem. Natomiast rozpoczynanie własnej działalności gospodarczej po trzynastego listopada. To chciałabym też nadmienić. Moi kochani, ważne, wyplątujmy się z wszelkiego rodzaju karmy. Po każdej burzy przychodzi słońce, nadchodzi słońce. Nie ma burzy, trwała ona chyba raptem trzy minuty. Polało, postraszyło, oczyściło powietrze, jest pięknie, jest rzeźko i my możemy rozpoczynać nowy początek swojego życia. Często będziecie wchodzić, owszem, zdecydowanie w nowe kooperacje, w nowe związki, wieloletnie związki, w karmę, która będzie nowa, czyli takie nowe, pozytywne, karmiczne relacje możecie stworzyć, formy współpracy, nowy sposób na życie, zarobkowanie. Coś kończycie, na przykład byłem piętnaście lat policjantem, albo byłam dziewiętnaście lat kosmetyczką, a teraz będę robić zupełnie coś innego. Otwieram swój kanał, albo prowadzę warsztaty, seminaria, tak jak ja, albo po prostu u-, uczę się czegoś, studiuję, albo przeprowadzam się za granicę, albo wracam z zagranicy do kraju. No takie wydarzenia teraz będą na pewno, e, na horyzoncie się pojawiać. Życzę Wam wytrwałości w tym wrześniu. E, miesiąc będzie zmienny, będzie czasami może i hmm, chaotyczny, może i nerwowy, ale jak będziecie wychodzić do ludzi, spotykać się z ludźmi, wyjeżdżać, w podróże jeszcze też bardzo dobrze podróżować, wyjeżdżać na kursy, szkolenia, będziecie poznawać niesamowitych ludzi, przyjaźni, które nawiążą się na wiele lat i być może nawet osoby samotne, ale jestem tego nawet więcej niż pewna, w tych podróżach, w tych spotkaniach poznają też osobę, która będzie ich wieloletnim partnerem. Warto wychodzić z domu. Miesiąc wspaniały dla panien i wagi. Już też będziecie rozpoczynać swoje urodziny pod koniec września, czyli wszystkiego najlepszego dla Was. I obserwujcie, mój kochani, moi kochani kanał. Teraz wysłuchajcie sobie przesłań dla wszystkich znaków zodiaku, co na tą pełnię do najbliższego nowiu siedemnastego będzie się odbywać dla każdego znaku zodiaku. Zapraszam do wysłuchania wszystkich serdecznie. Pozdrawiam i całuję i jeszcze raz zapraszam na moje seminaria drugiego i trzeciego września do Krakowa. Są jeszcze wolne miejsca, więc kto ma ochotę, przyjedź i wejdź w cudowną energię Reiki. Dziękuję za uwagę.